Siemanko widzowie. Przepraszam, że dzisiaj taki wczesny odcinek, dopiero po siódma dwadzieścia cztery. Bardziej ten odcinek będziecie mieli gdzieś na... Gdzieś na po prostu dziesiątą. Yy, więc... Po, po robię odcinek, bo tam nie wiedziałem, jaką gierkę to znaleźć. Yy, nie wiedziałem, jaką gierkę znaleźć sobie. Jeszcze napiszę tekst, się, tak, to jest Texting Simulator. Yy, I wtedy i zrobię. Yy, muszę zrobić Join the Group? Chyba was powaliło. Jeszcze pięć diamond. A, diamenty, okej. Equip. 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 Okej, ile się da? To nic nie daje, wam powiem. A, tutaj się sprzedaje. Okej. Skumam tarczę. Dobra, zamknijcie mi to. Widzowie, się nie zaspałem specjalnie w ten odcinek. Zamknij się już! Ile z ciebie można by dawać już? Wiem, Jezus, jeszcze napisów jest. Ja chyba wsadził tekst. Czy ty możesz sprzedać swoje S M S-y? Tak tylko grandma. Co to daje? Nawet nie wiem. Nie wolę tego na razie nie robić. Nie wiem, co te pięćset S M S. Ja nie mogę. Ej, dobra, to my teraz lecimy na Phones. Mamy jeden tysiąc kasy. Patrzcie, dwieście za taki telefon. Nie. Equip. Okej, okej.
Dobra, nawalam szybciej już. Ja nie mogę. A w tej grze najgorsze jest, że widzowie, że yy, sorki widzowie, że powiadomienie mi przyszło, bo akurat tato do mnie dzwonił, za przeproszeniem, tata do mnie dzwonił. Yy, na razie nie mogę odbierać. Czekajcie, zrobię wam cięcie, widzowie. Cięcie. Na razie widzowie, ja już jestem. <coughs> Więc teraz klikamy, klikamy, będę na Telegram, bo no to na laptopie teraz nie, nie umiem coś nagrywania, taki ze mnie gamer właśnie. Mhm. Jedziemy z tym koksem. Sobie dwa tysiące kasy. Pyk, mamy dwa tysiące kasy. I teraz tak, mam Robuxów. Ale widzowie, jak pod tym filmem będzie pięć wyświetleń, to robię kolejny. Nie wiem, po co komu taki są telefon, ale okej, okej. Okay. Frokia? Ja nie mogę, no. Jak to nawala? Mam tysiąc S M S-ów już. Szkoda, że jakiegoś Apple nie ma. Jest na Texter. Tego on ma. Dam sobie nawalać. Ja nie mogę, ja mam kasy z tego. Tylko bo on jest taki pro? <laughs> Jak ja nie debil i mówię, że Bacon jest pro. Ej, jakieś pier pierdały. Jest diaksi. Dobra. dwadzieścia tysięcy webhona. Jakiś webhon. No dlaczego są takie dziwne telefony? Sobie jak to leci. Zobacz. Ile S M S. No ja nie mogę.
pięć tysięcy kasy z tego miał. Widzowie, a fajnie będzie, by, fajnie by było, gdyby sobie panem coś napisze jednego S M S, nie straci jednego grosza. Ja bad gada zresztą. Dobra, trzy, dwa, jeden, zero. Ja nie mogę, jedenaście tysięcy. I swój tekst. Jestem. No, szesnaście k? dwadzieścia k, dobra. A ja widzę, wyobraźcie sobie, że idzie kupić, idziecie kupić telefonem, to powiedzicie, że dwadzieścia k kosztuje dwadzieścia tysięcy, no. A jakie będą później? Jakie smartfony? No, jakie smartfony będzie fajny. czterdzieści pięć tysięcy, to chyba was powaliło. Motofony. Czy to jest Motorola? Nie, to nie jest Motorola. Głodny, śpiący i pi... I, <clears throat> głodny, śpiący i ten, i ten. Pisze S M S. I pisze. Głodny, śpiący pisze. A wyobraźcie sobie, że jeżeli idziecie sobie na przykład do Żabki, żeby ktoś mówi, ile napisze S M S czy tyle pieniędzy. Wy tyle piszecie S M S specjalnie, żeby ha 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 ha, jakieś S K, głupie jakieś rzeczy, żeby specjalnie zdobyć pieniądze. Ale to dobre, że ile masz napiszesz S M S, to ile dostajesz kasy. A nie kumam czasu, dlaczego to ciągle są takie telefony? Tak, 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 tak. Klikam dwa palce, ja nie mogę, jak to nawala.
Jeszcze z tym kolegę. No nie mogę, nie potrafię nawalać tą grę już. dwadzieścia trzy tysiące, no ja nie mogę. Ale widzowie. Dobra, to wam cięcie, tylko cięcie. Bo tak już, żeby to by było na tyle w odcineczku. Widzimy się jeszcze może dzisiaj o piętnastej, nie będę nagrywać, w sumie o piętnastej, bo ja jedę gdzieś z kolegą. Widzowie, nara!